Hejka wszystkim na moim kanale. Nazywam się Julia. Mm, nie, inaczej mam tekst. Hejka wszystkim na moim kanale. Z tej strony Julia. Otóż jak widzicie, jest to mój pierwszy filmik, taki wstępny, na którym Wam powiem, co chcę pokazać Wam, co chcę, żeby się znajdowało na tym kanale. Jak myślę, będzie to kanał taki luźny, nie będzie mieć on konkretnego tematu, chociaż będę się starała, żeby on to był, żeby głównie się na tym temacie skupić, ale jednak zostawmy, będzie to też taki luźniejszy, że będą różne inne niespodzianki. Nie powiem Wam co, no bo wtedy bym zdradziła, co będzie na tym kanale. Na tym kanale e, będą się znajdować takie mniej więcej moje vlogi, um, jak zmienić swój styl życia na zdrowy, fit, przepisy będą, będą ćwiczenia na brzuch, tyłek, nóżki, rączki, żeby Wam pokazać, że łatwe ćwiczenia robią też duże efekty, nie musi być to koniecznie bardzo ciężkie ćwiczenia, bo no, ja nie jestem na zaawansowanym poziomie, a jednak robią efekty. Więc no, ogólnie chciałam powiedzieć, e, że e, będę tu nagrywała, będę pokazywała Wam co i jak. Pozwolę Wam zmienić swój tryb życia na tryb ten zdrowotny. Będzie to taki luźny kanał. W stylu o to mi chodzi, że będą tu różne rzeczy, będę pokazywać, jak gram w Simsy, bo ogólnie to akurat gram. Chciałabym też dla Was nagrywać. Jak gram, nie, nie będę robiła osobnego kanału, bo to dla mnie na przykład tego, to nie ma sensu, więc stwierdziłam, że po prostu na tym kanale będzie wszystko, totalnie wszystko. Jakieś zabawy, challenge z przyjaciółmi, challenge fitnessowe, zdrowotne, wiecie tam, e, jak, jakie są zdrowe nawyki, coś w tym stylu, moje vlogi, jak mam jakiś ciekawy dzień. I tak ogólnie będę się starała, żeby było jak najwięcej i był zabawny ten kanał. Będę się bardzo starała. Na tym po prostu znajdą się ogólnie wszystkie różne tematy. Nie będzie, on jest taki luźny. Nie jest, że jest, jest jeden konkretny temat, tylko będzie różne takie parę tematów, ale skupię się po prostu na zdrowym stylu życia. Będę się skupiała oczywiście, ale po prostu każdy coś tu po prostu znajdzie. I więc to już jest chyba na tyle, co bym chciała powiedzieć na początek. Więc po prostu Wam powiem, że zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka. Tam też się wiele dzieje. Bardziej na Instagramie, ale TikToka też zapraszam. Więc no wiecie, no i to chyba tyle, więc widzimy się na kolejnych filmikach, które dla Was nagram. Buziaczki.
No i elo, po sprawie.